Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zbrodnia Dnia, w którym rozmawiamy o trudnych i ważnych kwestiach dotyczących przestępczości, bezpieczeństwa oraz wyzwań społecznych w Polsce. Dziś przygotowałem kilka historii, które pokazują, jak różnorodne mogą być zagrożenia i wyzwania. Od działań na europejskich drogach, poprzez dramaty rodzinne, aż po lokalne tragedie i kwestie nieodpowiedzialnego zachowania. Posłuchacie o tym, co wydarzyło się ostatnio, jakie są fakty i jakie refleksje można z tych wydarzeń wyciągnąć. Zapraszam do wspólnej podróży, która będzie rzetelna, angażująca i, mam nadzieję, wartościowa. Operacja Prędkość. Zaczynamy od tematu, który dotyka nas wszystkich – bezpieczeństwa na drogach. Od początku sierpnia do dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku trwa akcja RODPOL Operacja Prędkość. To koordynowana inicjatywa policji drogowych z aż trzydziestu jeden krajów europejskich, mająca na celu ograniczenie liczby wypadków spowodowanych przez nadmierną szybkość. Statystyki są niepokojące. Prędkość to ciągle jedna z głównych przyczyn tragicznych zdarzeń na ulicach. Wielu z nas zna poczucie śpieszę się, więc trochę przycisnę gaz, ale często nie zdajemy sobie sprawy z ryzyka, jakie to za sobą niesie dla nas samych i innych uczestników ruchu. W czasie tej akcji policja szczególnie rygorystycznie kontroluje przekroczenia prędkości. Mandaty mogą sięgnąć nawet pięciu tysięcy złotych, a do tego dochodzą punkty karne, nawet piętnastu. To bardzo dotkliwa konsekwencja, która ma uświadomić kierowcom, że bezpieczeństwo jest ważniejsze niż chwila wyścigu na drodze. Jednak myślę, że sama surowość kar to nie wszystko. Potrzebna jest zmiana mentalności, świadomości i odpowiedzialności. Policjanci nie tylko karzą, ale też edukują, bo każdy z nas może mieć wpływ na poprawę sytuacji, stosując się do przepisów i nie ryzykując. Bezpieczeństwo to wspólna sprawa i każdy kierowca odpowiada za ludzkie życie na drodze. Dramat w Namysłowie. Oto historia, która naprawdę mną wstrząsnęła. W Namysłowie doszło do sytuacji, która odsłania mroczne strony opieki nad osobami potrzebującymi wsparcia. Pięćdziesięciosześcioletni mężczyzna, opiekun osoby niepełnosprawnej, stał się źródłem przemocy i zagrożenia. Według ustaleń opiekun zaczął dusić swojego podopiecznego, kopnął go w chorą nogę, a potem ukradł mu pieniądze i telefon. Najbardziej szokujące jest jednak to, że później jakby odwrócił sytuację, dzwoniąc na pogotowie i twierdząc, że sam potrzebuje pomocy. Ostatecznie został zatrzymany i tymczasowo aresztowany. Ta historia zmusza mnie do poważnej refleksji. Jak to możliwe, że ktoś, kto ma chronić, staje się oprawcą? To też sygnał, że system opieki musi mieć lepsze mechanizmy nadzoru i wsparcia, by zapobiegać takim tragediom. Dużo mówi się o pomocy osobom niepełnosprawnym, ale trzeba pamiętać, że równie ważne jest bezpieczeństwo i komfort ich życia codziennego.
Zastanawiam się, jak my, jako społeczeństwo, instytucje i indywidualni ludzie, możemy lepiej reagować na takie sygnały. Przemoc i nadużycia muszą być szybko wykrywane i eliminowane, by nikt nie stał się ofiarą tego, kto powinien pomagać. Obława na Śląsku. Przechodzimy do kolejnej relacji, tym razem z województwa śląskiego. W miejscowości Iwanowice Małe miało miejsce zdarzenie, które można nazwać kryzysowym. Jeden z braci postrzelił drugiego, a cała sytuacja wymagała natychmiastowej reakcji służb. Policja uruchomiła obławę, włączając specjalne jednostki kontrterrorystyczne oraz psy tropiące. Mieszkańcom polecono pozostanie w domach, by zapewnić bezpieczeństwo i umożliwić właściwe przeprowadzenie akcji. To zdarzenie zwraca moją uwagę na problem przemocy rodzinnej, który bywa bardzo trudny do przewidzenia i zatrzymania. Konflikty, które nie znajdują wyjścia, mogą eskalować do sytuacji tragicznych dla całej rodziny i społeczności. Chcę też podkreślić wielką rolę profesjonalizmu i działań policji, które pozwoliły w miarę szybko opanować zagrożenie i zatrzymać sprawcę. Jednak zadaję sobie pytanie, czy możemy zrobić więcej na poziomie profilaktyki, by takie dramaty w ogóle nie miały miejsca. Nieodpowiedzialna jazda. Historia z Żor, gdzie dwudziestodwuletni kierowca będący pod wpływem alkoholu postanowił pokazać swoje umiejętności driftowe na rondzie, to doskonały przykład braku wyobraźni i odpowiedzialności. Młody mężczyzna miał ponad jeden promil alkoholu we krwi, kończąc jazdę dachowaniem B M W. Na szczęście nikomu nic poważnego się nie stało, ale w samochodzie były też inne problemy. Pasażer posiadał marihuanę. Ta sytuacja jest przestrogą, pokazuje, że brawura i lekceważenie zagrożeń na drodze może niemal doprowadzić do tragedii. To też sygnał, że edukacja i kampanie społeczne muszą trafić do młodych ludzi z jeszcze większą siłą. Sam często zastanawiam się, jak można dotrzeć do osób, które z jednej strony chcą zabawy i adrenaliny, a z drugiej zupełnie nie biorą pod uwagę konsekwencji swoich działań. Moim zdaniem to wyzwanie nie tylko dla służb, ale całego społeczeństwa. Zabójstwo w Policach. Na koniec jedna z najbardziej wstrząsających historii tygodnia – zabójstwo młodego mężczyzny w Policach. Sprawa ta mocno poruszyła lokalną społeczność. Zdarzenie miało miejsce przy jednym ze sklepów monopolowych, które od dawna ma złą reputację. Dwóch mężczyzn, dziś już poszukiwanych przez policję, brutalnie zaatakowało młodego mężczyznę. Zaatakowany zmarł na skutek ciosów nożem. Ta historia pokazuje, jak szybko i tragicznie może się rozwinąć przemoc, zwłaszcza w miejscach o podwyższonym ryzyku.
Władze lokalne i policja apelują do mieszkańców o pomoc w odnalezieniu sprawców, jednocześnie prosząc o rozwagę i niepodejmowanie działań na własną rękę. Społeczność jest w szoku i zastanawia się, jak zapobiegać takim incydentom i jak budować bezpieczeństwo na poziomie lokalnym. To także przykład, jak ważna jest współpraca policji i obywateli. To był długi odcinek, pełen mocnych historii i ważnych refleksji. Myślę, że każda z tych opowieści zwraca uwagę na różne aspekty bezpieczeństwa i społecznej odpowiedzialności. Zapraszam Was do przesyłania swoich opinii i komentarzy, bo tylko dialog i wspólne zaangażowanie mogą przynieść realne zmiany. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.